To zmieści.
I only got one job, and that's to tear you up.
We some killers.
Everybody always want to see a lot of people in this room play. A lot of people gonna be watching.
Uwaga, czy mu się uda.
Jo! Ależ ten zawodnik jest mocny! Piękny!
Jest pytanie, czy odleci. Pewnie tak.
Yo! Yo! Ej, co się stało?
Wbiła siekiera.
Wbiła ci się kiera w brzuch? Cześć, witajcie z tej strony Przemo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj e, jesteśmy oczywiście w Kielcach na skateparku i będziemy grać potężną gierkę, czyli Game of Scoot, bo gierka, która polega na tym, że gra się do pięciu liter, gra się do pięciu liter generalnie. I słuchajcie, chodzi o to, że gra się do pięciu liter i co Filip dalej?
No i się potem wygrywa.
I później się wygrywa albo się przegrywa, jeden zawodnik zadaje drugiemu zawodnikowi e, trika i jak go nie wykona w dwóch próbach, łapie literkę, gra się do pięciu literek i e, jest z nami dzisiaj
Dawaj tę gierkę. No nie zesraj się, Przemo.
Ile jeszcze razy powiesz,
Karol i
I Bartek.
Przemo?
Bartek oraz Fi...
Ile jeszcze razy powiesz, że się gra do pięciu literek?
Nie wiem ile, dobra, e, i gracie teraz w papier, kamień, nożyce.
Raz, dwa, wygrał!
Nie, no dobra, dawaj, papier, kamień, nożyce.
Dobra i
Dobra, wygrywa e, Karol!
Barszczyk.
Karol, on dał papier, on dał nożyczki, więc nożyczki tną, e, nożyczki tną e, papier, tak?
No,
Ale przecież może papier.
On dał nożyczki? Kurde, bile! No co wy się śmiejecie?
papier ty nie nożyczki.
Tak powiedziałem?
Ale
Powiedziałem papier, ty nie nożyczki. Ja.
Wziąć? Wziąć?
Nie, no lecimy dalej.
Papier nie nożyczki.
Nie, dobrze powiedziałem.
Nie, papier!
Nożyczki tną papier, tak chciałem powiedzieć. Dobra, e, zaczynasz. Co komentujesz to tak?
Lecimy do...
Całe spotkanie komentujesz. Oczywiście. Dobra, lecimy. E, dawaj, Karol, lecisz.
Głos za Gryga, proszę wy... Uciekaj.
Proszę wy... Z tego e, stadi...
Karol bierze rozpęd.
No, dawaj, Karol.
Robi bri i no wylądował.
Yo! Dobra, powtarza Barszczyk, Barszczyk.
Pra, prawie odleciał. Co za łyj. No.
O, i lol, jak oni to?
Pięknie.
Dobra, pięknie.
Jak on to zmieścił, nie mam pojęcia.
Dobra, e, teraz zadaję...
Co za trik.
Co, co zadajesz?
Whip umbrella.
Whip umbrella. E, co, co wypowiesz się na temat tego triku?
Whip Umbrella bardzo ciężki trik. Może wylądować na plecach, więc yy, trzeba uważać.
Może wylądować na plecach, trzeba uważać.
Trzeba uważać.
Musisz...
Posuń mi się stąd, bo zaraz mi znowu mi coś w dupę włoży.
<laughs> Dobra, dawaj.
Się boję, jest jakiś game jest.
L G B T Q I A. Nie, no za, zabra...
Aj, dobra. E, czyli dobra, zadaję teraz Karol. Lecisz, Karol.
Zabrakło czasu w powietrzu, zabrakło
Tylko głośno mów, no.
Dobra, ja zadaję Kicklessa w transfer.
techniki.
Kicklessa w transfer?
Kickless transfer.
Kickless w transfer to? Dobra.
A potem backward kickless transfer. O!
Yo! Wow! Ej, sztos! Ej!
Przemo, to się powinno otwierać na przycisk.
Nie, nie.
To się powinno...
Weźcie to, zostawcie, to kosztuje
Bierzesz, a później się...
Ej, to się powinno otwierać na przycisk.
trzy, trzy i pół koła to kosztuje.
To się powinno na
Dobra.
No, pilnuj to.
przycisk otwierać. Wkładasz komuś w dupę i otwierasz. O, robi kickless transfer.
Ja mówię.
Nic nie jedzie. Czy to zmieści? No prawie.
Aj, prawie.
Druga próba.
E, tak?
Druga próba.
Ma się dwie próby?
Tak. Jest to wymagający trik. Yy, poprzedni zawodnik ledwo co zmieścił kicklessa tu w transfer. Kółko prawie mu wyleciało w, w okant, więc ciężko.
Dobra, nie umiesz tłumaczyć, nie, nie umiesz.
Jak nie umie? Dobrze jest. Dawaj, lecisz.
Dobra, Michał Szpakowski.
Michał Szpakowski. Filip.
Wojciech Szaranowicz.
Filip Kawała, Seweryn Wójcicki.
Dawaj.
No nie, idź mi z tym, ja komentuję. Uwaga, czy mu się uda? Jo, pięknie, świetnie.
Jo!
Zrobił to lepiej niż ten, który zadawał.
Świetnie! Ależ ten, ależ ten zawodnik jest mocny, piękny. Dobry, za, ależ ten zawodnik jest mocny. Dobra, co zadajesz?
Zadaję whip rewinda z tego bęku.
Wibri...
No to nawet ja to zrobię.
Wibri Rinda? A, a, to ty próbowałeś, dobra, okej.
Nawet ja to zrobię. Ja to umiem, ej, ja to zrobiłem.
Dobra, a, dobra, to ja tam staję. Chodź, idziemy, Filip, tam. Chodź, na górkę tam, chodź. Tutaj wchodzimy. O.
To ja będę blokował cię.
<laughs> Dobra. Stajemy.
Jedzie, rozpędza się. Pięknie się wkleił w bęk. Odepchnięcie. Ui, rewind! Lądowanie pięknie!
Jo, ależ to było piękne! Dobra, powtara, powtarza Karol.
Podręcznikowo to zrobił, a ten... On tego nie umie.
No, powtarzam.
Karol powtarza.
Czy mu się uda? No pięknie!
Wow! O, ależ, ależ wymiana wzrokowa.
Ale ten oto...
Fe...
Ten oto...
<laughs> Dobra.
Czułe spojrzenie.
<laughs> Ochroniarz. Nie, nie wyrzucaj, nie wyrzucaj, bo to nasz zawodnik jest.
Właśnie, to nasz zawodnik.
Dobra, e, za, dawaj, ka, e, Karol, zadajesz, nie?
Daj, daj, daj. E, ja zadaję...
Zrób potem borda. Borda po barierce z bęku.
<laughs>
Co mu zadać? Co mu zadać? No coś stary, coś co... O, właśnie, bar twista w transfer. Nie, no kur...
Bartwist... <laughs> Co? Co? Co ty powiedziałeś?
Powiedzieć, kurczę, blaszka.
Bartwista, czekaj, w transfer. Dawaj.
Znakomicie, pięknie!
<laughs> Nie, nie ma, dobra. E, czyli teraz... Nie, ka... nie zrobił, nie zrobił. Czy...
Żartowałem, nie zrobił.
Ej, w ogóle to jest zero zero nadal.
zero zero.
Ależ to jest... Dobra, co zadajesz?
Yy, chciałem tylko powiedzieć, że...
Trzy whipy. Whipy, e, co sądzisz o tych trikach?
No to jest ciężkie. Powyżej dwóch się już odlatuje.
Uuu, a on to tu kręcił!
No zabrakło.
A, a ja myślałem, że on będzie tam to kręcił.
Zabrakło.
Dobra, e, powtarzasz? Dobra, powtarza, e, czyli... No dobra, lecimy.
Nie!
Pięknie.
Yo, skleił.
Ale nie zaliczam, bo zdjął nogę w locie.
Nie, za, zalicza... Co?
Zdjąłeś nogę.
Nie, zaliczamy.
Zdjąłeś nogę, nie zaliczam!
Nie. Czekajcie, sprawdzamy teraz na powtórce.
Zdjął nogę w locie. Zdjął nogę w locie.
Sprawdzamy na... Słuchajcie, po, o, po obszernych ob, obradach... O, po obszernych czym się mówi?
Po obradach stwierdzamy, że noga była zdjęta w locie, ale zaliczamy.
Obradach, po obszernych obradach. Noga była zdjęta, ale to nie zaważa. To nie zaważa na temat yy, wyniku końcowego i po prostu zaliczamy.
Ale to zaliczamy. Tak, tak, dokładnie. A kierownica to nie, nie za szeroka.
I teraz musi się martwić już ten pan, yy, ponieważ yy, musisz robić ten trik.
Nie robię.
Nie robisz, łapiesz literkę pierwszą, tak?
Spróbuj, spróbuj.
Spróbuj, stary, no. Spróbuj.
Kto nie próbuje, ten nie wygrywa.
Kto? Tak! Lecisz!
Karol!
Najwyżej się zabije, nie?
Co?
<laughs> Nie no, żart...
Będzie content.
<laughs> Będzie content, nie no, żartujemy. E, lecisz, stary! Uda ci się!
Myślę, myślę, że on tak wyskoczy, że wpadnie do wody.
<laughs> Daj mi się. <laughs> Mordo na hulajnodze.
Ale no nie możesz tak zrobić, przecież musisz mieć nogi na deku.
Dawaj, no. Dawaj, ostatnia próba. Bierzesz literę, dobra, czyli y, literka.
Whip Umbrella jeszcze raz. Na...
Whip umbrella.
Widziałeś, że kiedy kręcił te trzy whipy, tak prawie, że odleciał, nie?
No tak, on by to... No, ej, też mi się tak wydaje, stary.
Zawisnął kurwa w locie.
Whip umbrella.
To jest to, o czym mówiłem. Musisz dobrze to wylądować, bo jak nie, to...
Dobra, Przemo!
Albo do przodu, tak jak tutaj było.
Dodaję tail whipa w quarter.
Ten whipa w quarter. Ej, ciągle, o, widzę, że ciągle gra, gra na quarter, nie?
No bo grałem na parku.
No wiem, ale w sensie on ciągle gra jakby quarter i quarter, nie? Tej kur...
Tak, i transfery.
No, dawaj.
Czy mu się to uda? Oj, coś tutaj czuję zgon.
Jo, ej, w sensie on to tak mega, mega chilloutowo, nie?
Ładnie, ładnie.
Takie jakby to, jakby...
Fajnie, pięknie się wkleił.
Jakby robił...
Tutaj będzie powtórka teraz. Tu jest zgon.
Tak?
Widzieliście, jak się ładnie wkleił, no przecież to było...
Dawaj, Bartek!
Magia montażu. Słuchaj, ja ci powiem. Patrz. Wyskakujesz, robisz whipa i dopiero się wkleja.
Ja zrobiłem tak, patrz, Bartek!
Tak, i...
Ja lecę.
Pamiętaj, że to tylko psychika, to siedzi w twojej głowie.
Skup się!
Najwyżej się połamiesz. Ale to nieważne. Ważne, że próbowałeś.
Dobra.
Dobra, dobra, przymierzenie, przymierzenie.
Widać, że zawodnik ma psychę.
Tak, ma psychę. Ale dobra, dobra, po prostu pamiętaj, musisz wkleić stopę tak ładnie, pyk, stopa i siadasz na ten dek i się wklejasz.
Pięknie, dawaj jeszcze raz. Tylko zakręć. Tak.
A jak ci podnosi ucieknie, to...
Dobra.
Rebej, rebej, dawaj rebej!
Rebay?
Dawaj rebej! Rebej!
Rebay czy nie? O ku...
Weź rebej!
Ej, czyli co robisz? Bierzesz Rebeya? Dobra, ej, ale widzę, widać na jego twarzy stres. W sensie taką mam...
Tak.
ma...
Widać, że boi się, ale jakaż będzie euforia, kiedy to sklei.
No. Dawaj!
Ło!
Wow, ej, dobra, ale dobra próba.
Pięknie!
Masna próba, jak oceniacie?
Przełamał się.
Daję kickless whipa na tą półkę.
Kickless whip na półkę, co o tym sądzisz?
Trzeba wysoko wyskoczyć, żeby to skleić, bo mało powietrza w locie. To jest długi trik, długo się to kręci.
Dobra. O, też mi się tak wydaje. Dawaj, lecisz!
Ale to tak samo jak w przypadku trzech whipów, tu już się odlatuje.
Wow, co on zrobił? No, zasłonił mu? Myślisz, że możemy to zaliczyć?
Tak, tak, wi widać.
Dobra, o, y, zasłonił po prostu. Dawaj.
Zaatakował dziecko wyskakując w locie na skateparku.
No. <laughs> Dawaj.
Mam tutaj kolejnego gracza. Pięknie, zaliczam, zaliczamy, zaliczamy.
Yo, zaliczamy, zaliczamy.
Sketchy, ale zaliczamy, bo to jest ciężki trik.
Dobra, zaliczam.
Ja zaliczam, ty nie masz głosu.
Dawaj, lecisz, lecisz.
Nie ma.
W sensie, co on zalicza? My zaliczamy, bo my jesteśmy, ty jesteś, no właśnie.
My zaliczam, ja zaliczam. On nie może. On nie ma prawa głosu.
Więc on, on jakbyśmy...
On, on jest jak kobieta. Nie ma prawa głosu.
<laughs> Nie no.
Bardzo dobrze.
Literka. Dobra, dwa jeden. Okej, czyli coraz bardziej się tutaj nam zaostrza. Co zadajesz? A, Karol, te... dobra, teraz Karol zadaje.
Dobra, ja zadaję... Czekaj chwilę. Myślę nad dwoma trikami.
Dobra.
Brief quarter.
Brief quarter.
Brief quarter?
Ej! Brief quarter.
Brief quarter? Nie, nie zrobi tego. To, to już się flatuje.
Bri... Czekaj. Brief quarter.
Tu jest tak mało miejsca, to już się, to już się flatuje tak naprawdę.
Tak myślisz?
Tak.
No dobra.
Można sobie przy tym złamać hulajnogę. I nie tylko hulajnogę.
Dawaj, dawaj, wierzymy w ciebie. Dawaj.
Tunes.
Dawaj, lecisz. Dobra, weź, ej! No.
Pro, jeszcze jedna próba, bo tutaj rozpraszał.
Kurczę. Jeszcze jedna próba, ponieważ y, rozpraszał cię, więc y, no.
Nie ma.
Pięknie.
Dobra.
Kurczę, ale i tak to było piękne, stary.
Inaczej.
Dobra, e, co z...
Quarter, a nie squatera.
Trzy whipy, ale na erze, nie że na półkę, tylko na sto osiemdziesiąt.
Na... Ej, e, trzy, trzy whipy na erze.
Teraz pytanie, czy odleci.
Jak najbardziej.
Yo! Skleił.
Znakomicie.
Pięknie. Ale że on to zrobił.
Fantastycznie.
Fantastycznie.
On tego nie zrobi. Będzie dwa dwa teraz.
Tak? dwa dwa?
dwa dwa.
Uuu, dobra.
Tak jak mówiłem.
Ej, co? Czyżby było dwa dwa?
dwa dwa.
Siema Lelas. O.
Gram z Karolkiem Skuta.
Dawaj, lecisz. dwa dwa.
dwa dwa.
Ja.
Ribeja.
Ale chłop przewidział to.
Karol bierze Ribeja.
A, Ribej, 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 Ribej. Dobra.
Następnym razem mnie się pytaj, na co obstawiać ile. Tak jak mówiłem.
Dobra, dwa dwa. Ależ gierka.
O, ale mi się chce spać.
Dwa, dwa.
dwa dwa. Nie.
Zadaję samo.
Czyli co zadajesz?
Drugi flipa w kwotę.
I już liga spać.
Uuu.
I znowu to samo.
Czyli, ale to jest bardzo potężny trik. W sensie, według mnie tutaj już trzeba mieć naprawdę mocną psychikę.
Tak, trzy.
Może być na planie.
Jo!
trzy dwa. trzy dwa.
Trzy...
Ale było wykłoter.
Było, było!
Wkleił się, wkleił się.
Było!
Na powtórce, na powtórce zobacz.
Zaliczamy! Zaliczamy, tak!
Cześć, zobacz quarter.
E, dobra, słuchajcie, sprawdzamy teraz powtóreczkę. Dobra, po naradach było w quarter, czyli e, Kacper. E, Boże, Kacper!
Czyli trzy dwa.
Jak on ma? Barszczyk!
trzy dwa.
Dawaj! Dawaj, lecisz czy nie? Nie robi, ale, ale jak psychika.
Tak jak mówiłem, trzy dwa.
trzy dwa.
On gra na psychikę. Ten zawodnik.
No, psycha, ale widać, że mu siadła psycha, bo tak wzdychnął i...
On jest za młody, bo on nie potrafi. Nie potrafi.
Co zadajesz?
Trzy... Nie, chwila.
No.
Heel rewinda z małego bęku.
Przenosimy się teraz na mały bęk, chodź. Przenosimy się na mały bęk, e, ponieważ teraz tutaj właśnie...
Robimy T P K jak Omen w Valorancie.
No i właśnie tak. Dobra, e, no możemy to w sumie zaliczyć, ponieważ to było tak.
Nie wiem, jeszcze tak trochę.
Juhu, wow. Dobra, dawaj Karol.
Ale myślę, że Karol ma zwinne nogi, on to potrafi.
Tak, on to wykopie.
Poczekaj, jeszcze druga kamera, drugie ujęcie. Prawy, prawy, prawy.
Uuu. No i co ty, Karol, na to powiesz? Czy, czyżby było trzy trzy?
Nie wiem, nie wiem.
Trzy, trzy!
Trzy, trzy.
Tak jak myślałem.
Trzy, trzy.
Znowu moje przewidzenia się sprawdzają.
Okej. Wow. O kurde.
O!
Deska się złamała.
Dobra.
Pewne, więc więcej niż pewne to było.
Dobra, to daj mi blat.
Ja zadaję.
Dobra, co zadajesz?
Przemyślę chwilę.
No.
Mój bara skutera.
Whip bar squattera, lecimy.
Mam jeszcze jeden.
Filip, nie ma co siedzieć.
Whip bar squattera.
Whip bar squattera.
Już idę. No nie udało się.
Okej, dobra, o Jezus, no nie udało się. Co za szkoda.
Tam wrócić, robię bar whipa.
Bar whipa? Okej, dobra, wracamy, Filip, musimy wrócić. On robi jakiegoś bar whipa teraz. Bar whipa? Co to jest bar whip?
To co on, tylko na odwrót. Najpierw bar, potem whip.
A, na odwrót, dobra. Dawaj bar whipa w takim razie. Dawaj.
Przemo! Namordnik ci wypadł. Pięknie!
Ujo, o nie, dobra, maseczka mi wypadła. <laughs> Namordnik. O, teraz wygląda na to, że jak on nie zrobi, będzie cztery trzy dla niego. Patrz, jak się odwróci, jak się odwróci.
Brawo, pięknie!
Dobra, odsuńcie się, odsuńcie się wszyscy.
Karma wraca. Kto wygrywa w papierka i nożyce, ten przegrywa grę. Karma.
Właśnie, Karol.
Dawaj, lecisz.
Nie, no Karol może jeszcze wygrać. To jeszcze nic nie jest.
Aj, nie dziś, nie dziś, nie dziś.
To było pewne.
Ja zadam
Ja tobie nie przybiję żółwika.
No, co zadajesz?
No ta firma jeszcze istnieje?
to samo.
To samo? Mhm. Ej, czyli co? Aha, dobra. Whip bara.
No nie, Phoenix Scooter zamknęli.
Whip bara zadaje ziomek. Ej, ziomek zadaje whip bara. Co tym za...
Whip bar.
No.
No to to co wcześniej próbowałem.
Wiem, wiem, wiem.
Ja sobie tu usiądę. Nic z tego.
Zobaczcie w ogóle, jak to strasznie wygląda i jak w ogóle musiało to boleć. Ja dopiero zobaczyłem, jak to wszystko wygląda, gdy montowałem film i jak zobaczyłem to na klatce spowolnionej, jak strasznie ta kierownica aż wbiła się w brzuch Karolowi. Naprawdę musiało to boleć. I sami zobaczcie, co później się działo. Także wracamy już do odcinka.
O, co się stało?
O, ej, co się stało?
Biła siekiera.
Wbiła ci się kiera w brzuch?
Kiera. Kierownica w żebra tutaj.
Przykro mi, nie zrobił triku.
Oddychaj.
Oddychaj. W sensie przytkało go, tak? Przytkało cię.
Zespawała jak sztanga na siłowni. Coś się o tym wie, wiadomo.
Będziesz żył, musisz żyć. Ale to wyglądało groźnie.
Zobaczmy to jeszcze raz.
Zobaczmy to jeszcze raz.
Będziesz żył, stary?
Tak, mocno dostałem prosto. Ała.
Przytkało cię. Kończymy gierkę, czy... Ło, twardy zawodnik. Dobra, ee... czyli poczekaj, stary.
Ja jestem prosto tutaj.
Czyli kto teraz zadaje?
Idealnie tutaj.
Czyli kto teraz zadaje?
Teraz Barczyk zadaję.
Mamy, gracie dalej, tak?
Dobra. W takim razie wpadłem na...
Teraz możesz go wykończyć.
Jest po trzy, tak? Jest po trzy czy ile?
Jest trzy trzy.
Teraz wiesz, że tutaj jest jego pięta achillesowa.
Trzy, trzy, dawaj. Tak, wiesz, że jego tutaj boli.
Znaczy, bardziej klatka piersiowa Karola.
Musisz grać na bary teraz. Wszystko na bary teraz. Ale logic, ale to...
Zrób bri flyout.
No. Dobra, co lecisz?
Nie, to jest za łatwe. Ja, o wiem.
Dobra, dobra, dawaj, co?
Trzy whipy przez dziurę.
Trzy whipy przez dziurę, okej. Musimy iść tam, Filip. Kurde, ale nas uganiają dzisiaj. Ale nic, no jak trzeba nagrać dobrego, dobry materiał, no to już tak trzeba, nie?
Bardzo, no, to jest niesamowicie męczące zadanie.
No tak, ale jesteśmy profesjonalistami.
A ta miejsca. Były dwa.
Nie, były trzy, liczyłem. Dawaj, Karol! Ej, zobaczymy teraz, jak Karol poradzi sobie po kontuzji.
Uwaga. Nic z tego.
Uuu, co to był za trik? Nic z tego.
Zakręcił tak szybko, że wyglądało, jakby to był jeden.
Kurczę, według mnie boję się, obawiam się jednego, że po prostu to zaważy na jego dzisiejszej grze. I możliwe, że...
Tak.
Dzi...
Trzeba będzie powtórzyć.
Nie, no w sensie, no...
Ale, ale za jakiś czas, za tydzień trzeba będzie powtórzyć grę.
W sensie, no będą po prostu... Jak to się nazywa? Będzie znowu raz?
Rewind.
Jak?
Rewind.
No. Aj. O, jak, ale jak się cieszy, jak się ucieszył. cztery trzy.
Trzy, Karol.
Oj, ale widzę...
W takim razie <laughs> ja zadaję.
No, dawaj.
Czekaj. Myślę jeszcze. Między dwoma trikami, ale nie mogę się zdecydować.
No serio.
Ja zadaję ostre ostre na flat, tylko żeby nie wylądować tutaj, tylko żeby wylądować tutaj.
Aha, dobra, okej. Czyli skąd lecisz? Z stąd, tak? Dobra. Karol, dawaj!
Już jestem, wróciłem.
O, dobra, jest y, ostre w ostre, flat. Dawaj, Karol!
Co robi?
Ostre w ostre.
Co to?
Nie wiem, ostre w ostre. Uuu.
O, ale przypasoliłem.
To za, zaliczamy?
Tak, flat.
No.
Ostre w ostre.
Flat.
Co to było za ostre?
Ale to by mi chodziło o to.
Da, tutaj, czyli e, czekaj, bo ponieważ Grzesiu mówi, że to nie strik.
Zobacz. Patrz, ja ci zaprezentuję. Tu masz jeden bęk, a tu drugi.
Dobra, to zadaję.
Transfer. To też jest trik?
Zadałem trik, teraz ty! To nie jest trik.
Dobra, faktycznie to nie jest trik, czyli co, ej, zabieramy mu literkę, czy co?
No mogę coś innego zrobić.
Dobra, ej, to dajemy mu literkę, czy, czy co?
Nie, nic mu nie dajemy.
Omijamy kolejkę, dobra, tak.
Tak, kolejkę omijam.
No dobra, no cóż, no, no, tak, no co ja zrobię?
Kupić? Bo znalazłem takie se leżało.
<laughs> Nie.
Bez kitu. Ktoś mówi, że trzy tysiące, a nie wiem w ogóle o kogo chodzi. Mówię, po taniości na bazarku, no.
Tak, nie wiesz kogo to jest.
Nie, tysiąc dziewięćset, mówię, chcesz? Na, na
Nie.
Tritowce.
A i co w końcu zaliczało się jego...
Zadajesz. Nie, teraz ty robisz. Ej, no i co w sumie, bo wiesz, jest pięć, cztery, trzy.
Dobra, ja zadaję trik o nazwie Heel Rewind Double Whip na półkę.
Uuu, ej, pa. Wy, ej, do...
Słyszałem.
Chodź, idziemy, tylko chodź, musimy to... No wiem, chodź, musimy to skomentować, bo wiesz, że jak on teraz, to koniec.
Tak.
Win, będzie winner.
Ale on tego nie zrobi. Nie?
Ale ej, mi się wydaje, że wiesz co, stary, że to nie jest trik, który wejdzie na raz, nie? No i teraz, czy on to zakończy? Czy, czy on to zakończy?
Miejmy nadzieję, że tak.
Yo!
Pięknie.
Dobrze, dobrze. O, no i co, Karol? Jeszcze z nim wywiad, wywiad muszę.
Nie zrobi tego.
Dobra, idziemy do Karola spytać się, jak jego poczucie. Ka- Karol, zrobisz?
Robię, robię. Tak.
Ale zrobisz, myślisz to? Bo wiesz, że, wiesz, że jak e, złapiesz literkę, koniec.
No wiem.
Dobra.
Ale to nie fair, bo on pominął kolejkę.
No bo to kurwa jest...
Nie, fair, to było fair, fair to było, bo... bo t- tak, dobra, lecimy, lecimy.
Powinienem coś innego zadać.
Czekamy. Dobra, dawaj! Dobra, dawaj! Dawaj, lecisz, Karol. Ile ma? Trzy próby.
Tak.
Czekaj, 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 nie, to się nie liczyło.
Dobra. Okej, tego nie zaliczamy.
A czy wykorzystał swojego Ribeya w tej grze? Chyba tak.
Ale nie, jak się ma ostatnią szansę, jak ma się...
Na trzy whipy.
Tak, ale tak by miał cztery.
No.
Co ty chciałeś?
Dobra, dawaj, lecisz!
Nie, ps- a. Rewind Kickless!
Dobra, pierwsza próba.
Kickless double.
Nie, nie uda się, nie uda.
Niezaliczona. No i co? Już trzymasz y, zwycięstwo w garści?
Nie, ja myślę, że Karol to zrobi.
Tak!
Żartowałem, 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 tak naprawdę. Wiem.
O!
Jeszcze dwie próby. Jeszcze dwie próby.
Jo, ej, dawaj.
Wow. Dobra, ostatnia.
W sensie nie, żebym w ciebie wierzył i nie, żebym chciał, żebyś to skleił, ale...
Ostatnia.
W sensie chciałem, chciałem powiedzieć, że bardzo lubię Karola i chcę, żeby zrobił ten trik.
Przegrał?
Nie, ostatnia.
Okej, teraz wariat.
Ostatnia, dobra, ej, no Filip, skup się.
Już wariala?
Dobra, dawaj. Dawaj.
Dobra, dziękuję.
No.
Dziękuję.
Dawaj.
Karol, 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 czy to zrobi? Ej.
Dobra, no jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Nie wiem w sumie, ciekawi mnie.
Yeah!
Jo, dobra.
No i przegrał.
Stary, gratuluję przegranej.
Gratuluję, gratuluję. Dobra, musimy jeszcze rękę podnieść. Podnieść dobrą rękę, dobra, lecimy. Eee, jakże piękne spotkanie w dzisiejszym odcinku. Wygrywa Barszyk!
Z Żurawski.
Piona!
Chciałem powiedzieć, że mój Instagram będzie w opisie pewnie.
Tak, tak i tw- tak, i twój też jest.
Jak Przemo będzie pamiętał.
Dobra, także dzięki chłopaki za gierkę i widzimy się już w kolejnych odcinkach.